W towarzystwie mężczyzn czujesz się przeźroczysta? Faceci mijają cię i nie zauważają. Nie wiesz dlaczego. W tym odcinku mówię o najczęstszych powodach tej sytuacji i zapraszam na kurs. Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Nazywam się Zuza Górska-Kanabus i zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, który jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Powodów, dla których jesteś niewidzialna dla mężczyzn, może być wiele. Tutaj nie opowiem Ci o wszystkich i nie powiem, jak sobie z nimi poradzić. Uprzedzam lojalnie, jeżeli nie chcesz słuchać dalej, bo ten temat bardzo obszernie jest omówiony w kursie, jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji. To, co chcę teraz powiedzieć tutaj, to takie ogólne, najbardziej podstawowe przyczyny, dla których kobieta jest niewidzialna dla mężczyzn. Można je podzielić na, no myślę, dwie kategorie, możemy powiedzieć. Wygląd i zachowanie. Wygląd, i tutaj nie chodzi o twoją urodę, tylko o to, jak ty się prezentujesz, nie? Jakie wrażenie robisz, czy robisz wrażenie osoby zamkniętej, czy otwartej, czy takiej, do której człowiek ma odwagę podejść, czy raczej się boi. Jeżeli chodzi o zachowanie, no to takie zachowania w stylu matkowanie, zagłaskiwanie na śmierć, też rywalizowanie, czy takie podkreślanie, jako to jestem Zosią, Samosią, podkreślanie swojej samowystarczalności. Niezależność jest okej, ale samowystarczalność zabija relacje wszystkie. Czy na przykład też takie wchodzenie w rolę ofiary, albo dostosowywanie się do mężczyzny. To wszystko powoduje, że mężczyzna nie patrzy na ciebie jak na kobietę. Że powoduje, że albo wpadasz do friendzone, albo w ogóle jesteś niewidzialna. I to jest problem wielu dziewczyn. Te, które się do mnie zgłaszają, czy z którymi pracuję na forum w kursie, czy w ramach coachingu indywidualnego, mówią to samo. Jestem niewidzialna dla mężczyzn, czyli te, które akurat ten problem mają, bo są też, które mają inne. Dlaczego? I okazuje się, że jak zidentyfikujemy tą przyczynę, która to jest, a w kursie masz ćwiczenia, które pomagają ci to zidentyfikować, to nagle wystarczą takie naprawdę drobne zmiany i nagle odkrywasz, że oni cię widzą. Że już przestajesz być niewidzialna. No bo, kochana, to nie jest tak, że z tobą jest coś nie tak. To jest to, że ty czegoś nie wiesz. Po prostu.
I masz jakieś zachowania, które nie działają. I zachowania możesz zmienić, bo zachowania nie są tobą. Przecież zachowujesz się w określony sposób, bo wydaje ci się, że to przyniesie dobry efekt. A jak nie przynosi, to trzeba się nauczyć nowego zachowania. Wczoraj miałam taką sesję coachingową i dziewczyna powiedziała, że po tym kursie to ja dopiero rozumiem, dlaczego faceci się tak zachowują, bo w domu nikt mi tego nie powiedział. No właśnie, my się tego nie uczymy w domu, nie uczymy się w szkole. Możesz sięgnąć po książki, możesz sięgnąć po kurs. W tym podcaście jakby nie mogę tego całościowo mówić, więc to, co mogę Ci dać teraz, to zastanów się, które z tych zachowań, które wymieniłam, do Ciebie pasują, bo jak je zidentyfikujesz, to możesz zmienić. A jak chcesz więcej, to wiesz, zapraszam na kurs jak zawsze. Dziękuję za wysłuchanie. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to kliknij łapkę w górę, zostaw subskrypcję i udostępnij ten materiał, gdzie się da, aby czynić ten świat mniej samotnym miejscem. Zapraszam Cię też do wsparcia rozwoju tego kanału na PATRONITE. W opisie odcinka znajdziesz informację, jak możesz to zrobić. Do usłyszenia. Cześć!